Prezentujemy Państwu dietetyczną wagę dla diabetyków VitaMi Light. Dietetyczna waga VitaMi Light zapewnia efektywną i skuteczną kontrolę diety oraz nawyków żywieniowych. Jest niezawodnym wsparciem dla osób na diecie, diabetyków, sportowców, osób aktywnych oraz wszystkich pragnących odżywiać się zdrowo. Urządzenie posiada wielofunkcyjny ekran wyświetlający wagę produktu oraz jego 7 wartości odżywczych: liczbę kalorii, zawartość tłuszczu, węglowodanów, zawartość cholesterolu, białka, zawartość soli, jednostki chlebowe. Informacje przetwarzane są dla wybranych 999 produktów spożywczych. Dzięki funkcji sumowania i zapamiętywania VitaMi Light obliczy wartości odżywcze nie tylko danego produktu, ale również dania czy nawet wszystkich posiłków w ciągu dnia. Waga posiada niezbędną dla diabetyków funkcję BE, odmierzającą jednostki chlebowe, tym samym pomaga wyznaczyć dawkę insuliny. VitaMi Light wyróżnia się również wyglądem. Jest lekką, poręczną wagą o smukłej konstrukcji, wyposażoną w najnowocześniejsze czujniki nacisku. Produkt przeszedł ścisłe badania oraz kontrolę trwałości, funkcjonalności oraz łatwości obsługi. Dietetyczna waga dla diabetyków VitaMi Light. Doskonała jakość na co dzień.